Witam Was serdecznie, Ewa Rożnowska z tej strony, Kody Świadomości. Słowo wolność. Słowo wolność można interpretować na wiele sposobów, choćby patrząc na nie z poziomu globalnego. Jeśli spojrzymy z tego punktu widzenia, możemy odnieść się choćby do obecnych zdarzeń wojennych, które nadal wstrząsają cały świat i każdego z nas. Każdy z nas ma prawo do wolności, jakkolwiek tę wolność nazwiemy. Wolność ma szerokie pojęcie, i, ale podejrzewam, że o tym aspekcie wolności, o jakim chcę Wam dzisiaj powiedzieć, rzadko myśleliście. Mam tu, moi drodzy, na myśli wolność wewnętrzną, która nie ma absolutnie nic wspólnego z wolnością społeczną, polityczną czy życiową. To jest wolność duchowa. Co jest ważne, aby rozpoznać w sobie, czy jesteśmy wolni duchowo. Zadawajcie sobie pytania, każdy z Was osobno w swoim wnętrzu. Czy mogę o sobie powiedzieć, że jestem wolnym człowiekiem? Czy pozbyłam się, pozbyłem się wszystkiego, co mnie ogranicza, co nie pozwala mi działać, odczuwać radość, kreować, tworzyć, a nawet kochać? Rzadko zadajemy sobie takie pytania. A to bardzo ważne, ponieważ bardzo często zrzucamy odpowiedzialność za nasze niepowodzenia na wszystko wokół nas, na innych ludzi, na różne zdarzenia zewnętrzne, na różne wpływy, energię, tylko nie na swoje nawyki, przyzwyczajenia czy kurczowe schematy działania i myślenia. Zrzucając tym samym tak naprawdę odpowiedzialność za to, co spotyka nas w naszym życiu, na zawsze coś zewnętrznego, tak? To bardzo trudne wziąć pełną odpowiedzialność za siebie, za swoje życie, kiedy czujemy strach, lęk i wiele innych nieprzyjemnych odczuć. To jest zrozumiałe, tak? Wolimy wtedy szybciutko wskoczyć w swoją skorupkę niemocy i bezpiecznego schronienia, w której choć źle się czujemy, to mimo to czujemy się bardziej bezpiecznie. To jest ta właśnie nasza strefa komfortu, która nie pozwala nam iść do przodu. To jest moment marazmu, stagnacji. W tym momencie mrozimy naszą wolność, mrozimy nasze działania, mrozimy nas samych, nie pozwalając poznać się samemu sobie, a co dopiero dać poznać się innym. Takimi, jakim naprawdę jesteśmy wewnętrznie, tak? Skonfrontujcie się z własnym pojęciem wolności. Ponieważ każdy, dla każdego z Was może być to pojęcie zupełnie inne, tak? Co może pomóc? Zadawajcie sobie następujące pytania. Czy pozbyłam się rzeczy, które mi szkodzą? W szerokim tego słowa znaczeniu. Dla Was, dla każdego będzie to znaczyło coś innego. Jeśli nie, to dlaczego? Czy pozbyłam się ludzi, którzy mi szkodzą? Są dla mnie toksyczni? Jeśli nie, to dlaczego?
Czy uzależniam poczucie swojego szczęścia od czegoś lub kogoś? Jeśli tak, to dlaczego? Czy mogę postąpić inaczej w tych sytuacjach? Co mi daje to przywiązanie do tych rzeczy? Czy, czy osób, tak? Co jest bazą tego stanu? Czy moje nawyki codziennego życia mi służą? Jeśli nie, to dlaczego je nadal stosuję i wykonuję? Co one mi dają? W taki sposób pracujemy, kochani, nad sobą. Zadawajcie pytania, spiszcie je sobie na kartce i wiele razy do niej wracajcie. Dopisujcie dodatkowe spostrzeżenia i po czasie wyciągnijcie z tych zapisków wnioski. Z reguły, kochani, te wszystkie blokady, które nie pozwalają nam poczuć się istotą wolną duchowo, wykonujemy z poczucia strachu. Boimy się stracić jedyną rzecz, którą znamy. Często co nowe, nieznane nas przeraża. Ale zanim podejdziecie, tak, do pozbycia się tych niepotrzebnych elementów waszego jestestwa, wyobraźcie sobie świat wokół was i wasze życie takie, jakie byście chcieli je widzieć, tak, w jakim chcielibyście uczestniczyć. Wizualizacja i kreacja jest tutaj istotna. E, dlaczego? Ponieważ przyszłość stanie się już bardziej Wam znana i znajoma. Nie będzie napawać takim lękiem, tak? Już będzie coś wykreowane w przestrzeni, tylko wystarczy już po to sięgnąć, tak? Zanim podejmiesz decyzję o rzuceniu palenia, jasno i klarownie wizualizuj, co Ci to da. Jak będziesz się czuł, jak będziesz wyglądał, jak będziesz funkcjonował. Tak długo to wizualizuj, aż obraz będzie mocno ukształtowany i utwierdzony w Tobie. Musisz mieć motywację, tak, do tego. Musi być baza. Wówczas przyszłość będzie już istniała. Wystarczy właśnie, tak jak wcześniej wspomniałam, po nią sięgnąć, tak? To samo dotyczy wszystkich innych kwestii, począwszy od rozejścia się z toksycznym partnerem, odejścia od pracy, która Ciebie niszczy, nie satysfakcjonuje, zmiana miejsca zamieszkania na bardziej korzystną, czy choćby odrzucenie nawyków właśnie, jakichś negatywnych, toksycznych zachowań, schematów, które Ciebie nie wspierają, tylko niszczą. To samo u Was obserwuję przy wykonywaniu ceremoniału odwołania przysiąg, ślubów, zobowiązań, jakie złożyliście względem siebie, tak, względem innych osób. Widzę, jak Wam jest bardzo trudno to puścić, bardzo często. Bardzo silne emocje przy tym występują. Bardzo często macie problemy z tym, że czujecie, że jakby zostaniecie sami, bez, od, jeżeli odwołacie tak wszystkich wokół siebie. Ale pomyśl, że z Tobą zostanie Twoja dusza i Twój duch, czyli dwa najważniejsze aspekty łącznie z Tobą tworzą pełnię jestestwa, tak? Nic więcej nie jest Tobie potrzebne. Żadni świadkowie, żadni strażnicy, żadni przewodnicy duchowi, czy mędrcy tego świata, tak?
Pozbądź się ich, bo to ułuda szczęścia tak naprawdę. Twoja dusza i Twój duch przede wszystkim wiedzą, co dla Ciebie jest najlepsze. Twój duch, czyli wyższe ja, tak? Jednak takie podejście wymaga odwagi. Odwagi i pewnej formy świadomości na pewno. Ale jeśli czegoś pragniesz mocno, tak? Wówczas dasz radę, tak? Znajdziesz sobie w sobie tę odwagę, a to pierwszy krok do Twojej osobistej wolności.